Siemano, z tej strony Miłosz z kanału RAP TALK. Witam was w serii, gdzie przedstawiam najświeższe newsy ze świata rapu. Ślicznie proszę o zostawienie suba, ale nie przedłużając, zaczynajmy z odcinkiem. A w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o Mac Miller z pośmiertnym krążkiem. Federalni wjechali na cele Diddy'ego. Reprezentant Polski wygrał turniej Travisa Scotta. Tede i Wuwunio wystartowali. Kuqe z bardzo ciekawą akcją. White dwa jeden jeden pięć zacznie streamować? Gangster, który pobił Wilka, udzielił wywiadu. Sentino znowu ciśnie po Step Records. Minęło już sześć lat od tragicznej śmierci Maca Millera, czyli jednego z najbardziej utalentowanych i nieodżałowanych raperów współczesnej sceny. Po sukcesie pośmiertnego albumu Circles, wydanego półtora roku po jego odejściu, wygląda na to, że fani artysty mogą liczyć na kolejne wydawnictwo, które ponownie przypomni o wyjątkowym dziedzictwie, jakie ten pozostawił. W trakcie tegorocznego festiwalu organizowanego przez Tylera zaprezentowano trailer nowego albumu Maca. Krótki film zawierał fragmenty dwóch kawałków, solowego five Dollar Pony Riders oraz The Song That Changed Everything. Album zatytułowany Balloonerism ma ukazać się wkrótce i już teraz wzbudza ogromne emocje wśród fanów. Na albumie znajdą się kawałki nagrane przez Malcolma jeszcze w dwa tysiące czternastym roku, tuż przed premierą mixtape'u Faces. Wśród nich znajdziemy również utwory, które od dłuższego czasu krążą po sieci, tak jak Uber czy Do You Have a Destination. Wygląda na to, że Balloonerism będzie prawdziwą podróżą w czasie, prezentującą nieopublikowane wcześniej dzieła artysty z okresu jego intensywnej twórczości. Zapowiedź krążka już teraz budzi poruszenie wśród fanów i krytyków muzycznych, którzy doceniają wkład Maca w rozwój współczesnego hip-hopu. Premiera wydawnictwa zapowiada się jako jedno z najważniejszych wydarzeń muzycznych nadchodzących miesięcy. Czy krążek ten ponownie przypomni światu o geniuszu Maca Millera? Najpewniej czas pokaże. Diddy przebywający w nowojorskim Metropolitan Detention Center na Brooklynie znalazł się w centrum kolejnej kontrowersji. Agenci federalni dokonali nalotu na jego cele, co wywołało burzę w środowisku prawniczym i muzycznym. Szef Bad Boy Records czeka na proces, który ma rozpocząć się w maju przyszłego roku. Ostatnie wydarzenia mogą znacząco wpłynąć na przebieg tej rozprawy. Według informacji podanych przez jego prawnika, funkcjonariusze federalni skonfiskowali kilka prywatnych przedmiotów należących do rapera. Wśród zabranych rzeczy miały znaleźć się notatki, które Diddy sporządził w ramach przygotowań do swojej obrony. Adwokat twierdzi, że takie działania to jawne naruszenie praw jego klienta. Prawnik Combsa domaga się natychmiastowego przesłuchania, które ma na celu wyjaśnienie kilku kluczowych kwestii. Chce ustalić, kto wydał zgodę na przeszukanie celi, jakie były motywy działania służb i w jaki sposób przekazane informacje mają być wykorzystane przez prokuraturę. Adwokat zwraca uwagę, że takie zachowanie służb federalnych stawia pod znakiem zapytania uczciwość nadchodzącego procesu. Nalot na cele Diddy'ego to kolejny rozdział w skomplikowanej sprawie rapera. Jego zespół prawników obawia się, że takie działania mogą wpłynąć na jego sytuację prawną i utrudnić całą obronę. Czy to rzeczywiście próba osłabienia Combsa przed procesem, czy też rutynowe działanie służb? Na odpowiedzi przyjdzie nam jeszcze poczekać, ale jedno jest pewne. Sprawa Diddy'ego staje się coraz bardziej zawiła.
Mateusz Klich, czyli były reprezentant Polski w piłce nożnej, zdobył wyjątkowe trofeum na turnieju street footballowym zorganizowanym przez samego Travisa Scotta. Impreza odbyła się w Las Vegas, a drużyna polskiego pomocnika okazała się być najlepsza, co dało Klichowi okazję do zrobienia sobie pamiątkowego zdjęcia z popularnym raperem. Klich, obecnie grający w amerykańskim klubie D C United, opublikował w swoich social mediach zdjęcie, na którym pozuje wraz z Travisem oraz zdobytym trofeum. Turniej, będący częścią wydarzenia promowanego przez Nike i Travisa, z pewnością był dla niego nie tylko sportowym, ale także kulturowym przeżyciem. Co ciekawe, Mati od dawna deklaruje swoją sympatię do polskiego rapu. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kiedy nie otrzymał powołania na mundial, wyraził swoje emocje, cytując wersy z kawałku Sztruks, Sokoła i Marysi Starosty. Na wpis Klicha zareagował nawet sam Sokół, dodając żartobliwy komentarz o Sztruksie. Wygrana w turnieju Travisa to kolejny dowód na to, że Mati doskonale odnajduje się zarówno na boisku, jak i w nietypowych międzynarodowych wydarzeniach, łącząc sport z muzyką i kulturą. Gratulacje dla Klicha za ten naprawdę wyjątkowy sukces. Tede i Wuwunio oficjalnie rozpoczęli współpracę z Fame M M A, a efektem ich zaangażowania jest pierwszy odcinek podcastu o nazwie Family Friendly. To świeży projekt, w ramach którego przeprowadzają rozmowy z zawodnikami federacji w nieco bardziej stonowanej i przystępnej formie. Pierwszym gościem programu był A J, który już na najbliższej gali Fame dwadzieścia trzy zmierzy się z Tazem. Według zapowiedzi nowy format ma pomóc ocieplić wizerunek Fame M M A. Federacja, która w ostatnim czasie zmaga się z coraz większą krytyką, postanowiła postawić na program, który wpasuje się w bardziej klimat akceptowalny przez szerszą publiczność. T D F podkreślił, że propozycja od Fame była naturalnym krokiem w stronę pokazania federacji w nowym świetle, stawiając na humor i lekką atmosferę. Zbliżająca się gala Fame dwadzieścia trzy, zaplanowana na grudzień, również zdaje się odzwierciedlać tą strategię. Organizatorzy postawili na kartę walk, która zdaniem niektórych została bardzo mocno skrojona w taki sposób, by unikać kontrowersji. Warto jednak zauważyć, że wśród fanów freak fightów od pewnego czasu pojawiają się głosy, że rozrywka tego typu traci na popularności i sprzedaż pay-per-view nie osiąga już dawnych wyników. Czy nowe podejście Fame i współpraca z Tedem oraz Wuwuniem pomogą federacji utrzymać się na rynku? Na pewno będzie to interesujący eksperyment, który pokaże, czy Family Friendly to przyszłość freak fightów. Kuqe dwa jeden jeden pięć zaprezentował nowy singiel zatytułowany Wszystkie noce są samotne. Oczywiście promujący jego debiutancki album Nareszcie w domu, który ma ukazać się na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Tym razem raper połączył muzykę z ważną inicjatywą społeczną. W ramach współpracy z Instytutem Przeciwdziałania Wykluczeniom artysta wspiera akcję Pogadajmy po męsku, zwracającą uwagę na potrzebę wsparcia emocjonalnego dla mężczyzn. Premiera numeru została poprzedzona oryginalną kampanią promocyjną. Na setkach samochodów w Warszawie pojawiły się ulotki inspirowane typowymi ogłoszeniami Kupię auto, które po zeskanowaniu kodu Q R prowadziły do strony z odliczaniem do przedsprzedaży albumu. Kulminacyjnym punktem promocji była transmisja na żywo na Twitchu zatytułowana dwa jeden jeden pięć Taxi. Kuqe wraz z Bedi wcielili się w rolę taksówkarzy, przewożąc ochotników po Warszawie, co stworzyło unikalne doświadczenie dla jego fanów.
W teledysku do nowego singla Kuqe pojawiła się plansza z numerem telefonu zaufania dla mężczyzn, czyli numer sześćset osiem dwieście siedemdziesiąt jeden czterysta dwa. Inicjatywa oferuje be-, bezpieczną przestrzeń do rozmów z męskim psychologiem, dostępnym dwa razy w tygodniu. Projekt ma przypominać, że dbanie o zdrowie psychiczne to oznaka siły, a szukanie pomocy jest bardzo męskie. W ostatnim czasie spore zamieszanie w sieci wywołał Bedoes, czyli szef dwa jeden jeden pięć, decydując się na streamowanie na Twitchu. Raper błyskawicznie wpasował się w realia tej społeczności, przyciągając dużą liczbę widzów na swoje transmisje i regularnie wiralując się choćby nawet na TikToku. Wygląda na to, że streaming może stać się nową formą działalności dla członków dwa jeden jeden pięć. Podczas ostatniego live'a na TikToku, to tym razem White zdradził, że poważnie rozważa rozpoczęcie swojej przygody na Twitchu.
W ogóle rozkmina, bo ostatnio dostałem w sumie to pytanie odnośnie tego Twitcha, nie? No i się zastanawiam, czy by tego nie przypierdolić jakoś. Bo ostatnio rozkminiłem pewną rzecz, mam teraz internet w domu, znaczy w kompie podłączony pod kabel, kurwa, no, nie Wi-Fi, Wi-Fi. Nawet teraz na tak zwanego mam mordo, no nie jest demon prędkości, bo siedemdziesiąt mega pobierania, zobaczę jeszcze jaki upload. Chyba z tego co pamiętam, to przy streamowaniu upload jest ważniejszy niż sam download. No tutaj około sześćdziesiąt siedemdziesiąt. No nie jest to kurwa, tak jak mówię, demon prędkości, jak ty bana w dziesięć minut dostaniesz. No. Może tak być. Na chuj czego się nie robi do sztuki. Myślałem, żeby po prostu nie zrobić jakiegoś nuty. O, a uploadu mamy dwa mega. Starczy? Wideo... O, cztery jednak. trzy. trzy, cztery, no.
Co ciekawe, streamingiem od dłuższego czasu zajmuje się inny członek ekipy, czyli wspomniany we wcześniejszym newsie Kuki. Ten, można powiedzieć, że niemal profesjonalnie rozwija się w tej dziedzinie. Kuqe poświęca naprawdę dużo czasu na streaming i w międzyczasie od wydawania muzyki jest bardzo aktywny na Twitchu, regularnie angażując w to swoją społeczność. Gdyby White rzeczywiście dołączył do świata streamingu, dwa jeden jeden pięć mogliby stworzyć naprawdę silną ekipę, która mogłaby namieszać w internecie. Wyobraźcie sobie tą trójkę, Bedi, White i Kuqe, dominując zarówno w świecie rapu, jak i w świecie streamingu. To byłoby coś, co z pewnością przyciągnęłoby uwagę fanów na różnych platformach. W dwa tysiące dwunastym roku Wilku W D Z, lider Hemp Gru, znalazł się w centrum nieprzyjemnych wydarzeń, które stały się poważnym testem jego życiowych zasad. Legenda, znana z otwartego sprzeciwu wobec współpracy z organami ścigania, musiał zmierzyć się z agresją członków grupy mokotowskiej. Po latach jeden z uczestników tamtych wydarzeń, znany pod pseudonimem Żyd, opowiedział o całej tej sytuacji w wywiadzie dla Mięśniaka, czyli ex-członka mafii pruszkowskiej. Cała sprawa była związana z próbą wymuszenia pieniędzy przez odłam grupy mokotowskiej. Gangsterzy widzieli w Wilku łatwy cel, któremu zaproponowali przekazanie trzydziestu procent jego dochodów. Odmowa rapera spotkała się jednak z brutalną odpowiedzią. Jak wyjaśnił Żyd, odrzucenie ich propozycji zakończyło się pobiciem. W wywiadzie wspomina, że do napadu doszło w trzy osoby i przyznaje, że został za to skazany.
Pomimo pobicia, Wilku pozostał wierny swoim zasadom i odmówił współpracy z organami ścigania, nawet w celu ustalenia sprawców. Szczegóły całej sprawy poznano wyłącznie dzięki zeznaniom skruszonych członków grupy mokotowskiej, którzy zdecydowali się podjąć współpracę z prokuraturą.
Była taka sytuacja, że mokotowscy pobili wilka z Hemp Gru.
No ja pobiłem, byłem, dostałem za to zarzuty. Za to zostałem skazany.
O, no to mamy. Opowiadaj.
No <laughs> co powiadam, no pobiłem go, bo nie chciał płacić.
Czy, ale on miał płacić za swoją działalność.
Tak, razem z Bilonem.
Hmm?
No, ja zostałem za to skazany, nie, ja to mu opowiadam, bo zostałem za to skazany. W trójkę tam zostaliśmy skazani. W książce, wszystko jest opisane w książce, tak dosłownie na temat Wilka.
A to prawda. Także szczególiki wszystko, wszystkie macie tutaj, ale muszę cię wypytać, powiedz mi, a ten, on poszedł na ciebie na policję.
Nie. On zeznał, że został napadnięty. I wtedy zostałem, pamiętam, wtedy miał, chyba jak dobrze kojarzy mi się, koncert w Londynie. I nie mógł dojechać na ten koncert, bo tam został trochę poturbowany przez nas. Pod blokiem, wychodził z taryfy.
Pod blokiem na Mokotowie.
Tak, jak najbardziej. Nie. Czy on? On nie wiedział, że to ja. Ja, ja jedyny byłem tylko nie w kominiarce. Nie. A dwóch, co byli ze mną, to byli w kominiarce, bo byli z Mokotowa. No, za, za sprawy on wie, kto, kto był.
Ale on już...
On, za sprawy Wilk wie i Bilon wie, kto dokładnie.
Ale nie zeznaje na was wtedy.
Nie, on się, z tego co ja wiem, to nawet funkcjonariusz z policji, który zezna, przesłuchiwał go wtedy na terrorze, to on stwierdził, że nie było żadnego napadu.
Hmm.
Nie rozjebał się, tak jak ja. <laughs> Nie.
I finał, jaki był tej sprawy?
Ale dla mnie czy dla niego?
Dla ciebie, dla ciebie?
No to mi to poszło w, w, te, w cały kocioł tej mokotowskiej sprawy, więc cały, znaczy za ten jeden czyn?
Hmm. A ile dostałeś za ten właśnie czyn?
O nie, nie pamiętam, wiesz, za ten jeden czyn to nie pamiętam, bo to później byłem wyrok łączny.
Nie pamiętam. Hmm.
Swoją drogą, w sekcji komentarzy pod wywiadem popłynęło wiele słów uznania dla Wilka, a natomiast postawy gangsterów mokotowskich mocno wyśmiewano, zwracając uwagę na paradoks całej sytuacji, że w końcowym rozrachunku to oprawcy się pali, a ofiary okazały się sztywne. Wilku zachował się w porządku, bo nie zeznał. Żyd jeszcze głupio się z tego śmieje. Oprawcy się pali. Kabaret. Wyszło na to, że uliczny raper Wilku zachował się bardziej charakternie od swojego oprawcy, który nie dość, że się rozjebał, to jeszcze chciał naliczać H G, bo wiedział, że Wilku i Bilon raczej się nie rozjebie. Wiadomo, że gangusy zaczynają sypać, kiedy grozi im gruba pajda, ale wychodzę z założenia, że jak wszedłeś do tej wody, masz zasady i uważasz się za charakterniaka, to musisz liczyć się z konsekwencjami. Akurat z H G to frajerska akcja. Wilk się przynajmniej nie zjebał jak Żyd. Dajcie znać, co sądzicie o całej tej sytuacji i o postawie Wilka.
Kilka lat temu byliśmy świadkami głośnego konfliktu pomiędzy Sentino a wytwórnią Step Records. Wszystko zaczęło się od tego, że Sebastian miał rzekomo nie wypełnić warunków kontraktu dotyczącego płyty w Stepach. Z tego też powodu artysta nie mógł w pełni przejść na niezależne wydawanie swojej muzyki. W tamtym czasie do sprawy dołączył się również Denis Rozyniak, który zaproponował wykupienie rapera z szeregu wytwórni. Ostatecznie zarząd Step Records doszedł z Sentino do porozumienia i nie blokował jego dalszego rozwoju artystycznego. W późniejszych latach Sentino wielokrotnie zaczepiał zawodników Step Records oraz zarząd wytwórni podczas swoich legendarnych już live'ów na Instagramie. Konflikt eskalował do tego stopnia, że piętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na kanale Prima Sort ukazał się diss Step Army zatytułowany Seicento. Numer, na którym niemal wszyscy topowi artyści Step Records połączyli wspólnie siły, by uderzyć w Sentino. Jednak Alvarez nie przejął się zbytnio atakiem i nawet nie zdecydował się odpowiedzieć na ten diss. Mimo tego jego niechęć do zawodników wytwórni trwała, co często przejawiało się w uszczypliwych komentarzach z jego strony. Podobnie było wczoraj, gdy Sentino relacjonował na swoim Instagramie wizytę w sklepie muzycznym. Przy okazji swojej wizyty w ironicznym tonie skomentował działalność Step Records, a także zadrwił z polskich raperów w charakterystycznym dla siebie, żartobliwym stylu.
Jestem w sklepie muzycznym i dosłownie od trzech tygodni czekam na pająka do mikrofonu, bo tutaj hobbystyczni muzykanci próbują robić nowe hity dla wytwórni Step Records. Ty morda, robimy zajebisty beat w stylu Kaliber czterdzieści cztery. trzydzieści lat polskiego hip-hopu. Mm, a może jakąś gitarę elektryczną dzisiaj sobie tutaj przytulimy. Może zagramy coś w stylu Lady Pank. Albo zrobimy jakiś remix z Marylą Rodowicz. A, siemasz mordo, ja mam pomysł na nowy refren. Może go zagramy na japońskim fortepianie Akaya. O, już mamy bassline. Tak mi się znowu podobasz.
A w przedszkolu zabierali mnie zawsze kanapki. Ty nawet nie wiesz, co myślał o tym mój dziadek. Jak powiedziałem, że chcę mieć rower B M X, to mi nikt go nie chciał już podarować. Bo to rzeczy zawsze było tak strasznie ciężkie. Ja pamiętam, jak nie miałem nowych Nike'ów.
Bro, I'm listening to this Polish shit and I'm like, yo, you guys really need to go to fucking boot camp or something. Go get your ass into a fucking training camp in fucking Thailand or some shit like that. On the real though.
Dajcie znaka, co o tym uważacie i czy podzielacie zdanie Sentino, że warsztat muzyczny Step Records jest nieadekwatny do aktualnych czasów i możliwości. Dobra, a tak w zasadzie to w tym odcinku to już będzie na tyle. Przypominam jeszcze raz o zostawieniu suba, a na sam koniec życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się i siemanko.